Delikatna i prosta do zrobienia frittata z ziemniakami. Proste składniki, ale pełna białka i smaku. Idealna na śniadanie, obiad lub kolację, czyli praktycznie każdy posiłek. Ziemniaki obierz dobrze umyj i pokrój w kostkę. Zagotuj wodę w garnku z łyżeczką soli. Kiedy woda się zagotuje, to ostrożnie przełóż ziemniaki do wody i gotuj je przez 6 minut na średnim ogniu, aby były podgotowane na pół miękko. Nie trzymaj ich dłużej w wodzie. Potem odcedź je na durszlaku i odstaw na chwilę, by odparowały. Do miski wbij jajka i dobrze je rozbełtaj. Potem dodaj mleko, sól, pieprz, opcjonalnie ulubioną musztardę oraz 50 g startego na tarce o grubych oczkach żółtego sera. Także posiekaną natkę pietruszki oraz starty na tarce o małych oczkach czosnek. Wszystko dobrze przemieszaj na jednolitą masę jajeczną. Następnie przełóż podgotowane ziemniaki do masy jajecznej i dobrze przemieszaj. Naczynie do zapiekania wysmaruj masłem. Ostrożnie przelej masę jajeczną z ziemniakami do naczynia. Na wierzch wyłóż równomiernie 50 g startego na tarce o grubych oczkach żółtego sera. Włóż do nagrzanego do 190 stopni piekarnika góra-dół i piecz przez około 30-35 minut. Pod koniec pieczenia potrząśnij naczyniem i zwróć uwagę szczególnie na środek. Jeśli w środku nie ma luźnych części i cała frittata jest sztywna, to jest gotowa. Polecam podawać z kwaśną śmietaną albo gęstym jogurtem naturalnym. A cały ten przepis znajdziesz na moim blogu www.kuchniaizy.pl. Smacznego i udanego, błogosławionego dnia!